Zapomnijcie o zwykłych lasach, kiedy wredne cimnioki wkraczają do akcji i tworzą żywe labirynty szaleństwa. Oto las szalonej grzybni, miejsce, gdzie natura jest ich bronią, a każdy krok prowadzi do obłędu. Kluczem jest grzybnia. Ci zielonoskórzy nie tylko żyją w jaskiniach, aktywnie rozprowadzają zarodniki. Ten grzyb błyskawicznie rośnie, tworząc autonomiczny, żywy twór, który pożera światło i duszę. Wewnątrz tego lasu czas i przestrzeń są zaburzone. Mapy stają się bezużyteczne, a drogi zamykają się za tobą. Kto to kontroluje? Szamani. Ci fanatyczni groci używają psychodelicznych eliksirów i silnie toksycznych grzybów, by przejąć kontrolę nad magią królestwa. Opowiedzmy sobie o magicznych grzybach. Spożycie ich może dać ci potężne, tymczasowe moce, ale grozi trwałą utratą poczytalności. To nie jest tylko walka, to jest psychiczny test wytrzymałości. Las grzybni jest pułapką. Jest tak silnie związany z magią gór i giran, że jest autonomicznym, drapieżnym bytem. Pnie drzew mogą się przesuwać, a ściany grzybów zatrzasnąć, zamykając intruzów na wieczne szaleństwo. To idealny motyw na przygodę. Wredne cimnioki nie potrzebują fortec. Ich fortecą jest szaleństwo. Jeśli twoja drużyna duszosplacionych musi uratować zakładnika z tego przeklętego miejsca, będzie musiała podjąć decyzję, poddać się obłędowi, by przeżyć, czy stracić wszystko. Piszcie w komentarzach, czy odważylibyście się spróbować.